Rzeczpospolitej Polskiej nadał Krzyż Wolności i Solidarności, Krzyże Zasługi, medale osobom zasłużonym państwu i społeczeństwu. W imieniu prezydenta odznaczenia wręczy wojewoda podkarpacki Małgorzata Chomicz-Śmigielska.
dwudziestego czwartego marca i trzydziestego kwietnia dwa tysiące czternastego roku na wniosek Wojewody Podkarpackiego za zasługi w działalności na rzecz społeczności lokalnej Srebrnym Krzyżem Zasługi odznaczone zostały następujące osoby: Pani Maria Błażków, Pani Jadwiga Klaus, Pan Jan Stępień.
Dostojni goście, w imieniu Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Bronisława Komorowskiego oraz swoim własnym pragnę złożyć serdeczne i gorące gratulacje oraz życzenia wszelkiej pomyślności wszystkim osobom odznaczonym i uhonorowanym złotymi, srebrnymi i brązowymi krzyżami zasługi oraz medalami za długoletnią służbę. Szanowni Państwo, we współczesnym świecie to bardzo, powiedziałabym, zaszczytne i bardzo dostojne zajęcie się sprawami społecznymi. Coraz rzadziej młodzi, szczególnie ludzie, garną się do pracy społecznej. Coraz rzadziej we współczesnym społeczeństwie znajduje się osoby, które z własnej, nieprzymuszonej woli, z chęci pomocy bliźniemu chcą angażować się w sprawy społeczne. Dlatego z bardzo dużym honorem dzisiaj wręczyłam w imieniu Pana Prezydenta Państwu te odznaczenia. To naprawdę zaszczytne i dostojne. I bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję za to, że macie w sobie tę chęć angażowania się w życie społeczne. Bo jest to coraz rzadsze i ze smutkiem tylko możemy to przyjąć. Bo razem zawsze jest łatwiej i razem zawsze więcej można dla siebie nawzajem zrobić. Dziękuję i życzę wszystkiego najlepszego. Pozdrawiam również rodziny wszystkich Państwa i najbliższych. Wszystkiego dobrego.
Odznaczonych pana Józefa Witka z Mielca.
W imieniu wszystkich dzisiaj odznaczonych dziękuję Pani Wojewodzie za otrzymane odznaczenia i inne uhonorowanie i myślę, że dla nas wszystkich będzie to znakomity impuls do dalszej pracy społecznej na rzecz społeczeństwa zarówno Podkarpacia, jak i całego naszego Kraju. A widzę po twarzach pewien zapał i widzę jeszcze dużo młodych twarzy, dużo lat przed nami i dużo jeszcze pracy.